Jeszcze kilka godzin. Jakiegoś trunku. Albo trzech.
Seram, który próbował zabić naszego króla? Całe ich plemię to zdrajcy. Pojechałbym nad jezioro. Nora tam była i uratowała króla słońce. Co ulica?
Kiedy dawałam mu trofea, Assis powiedział, że powinnaś szukać Czarnogona, a nie pomagać mnie.
Dupek ma rację. Ale teraz nie ma na to czasu. Pomożesz przy czymś innym.
Tak? A niby przy czym?
Chodź na zewnątrz. Chcesz pomóc? To będzie okazja. Dawaj, Ilsadi.
Ledwo uciekłam. Atakują każdego. Przez całe życie mieszkałam w samotnym świetle na północny wschód stąd. Niestety mamy mało okruchów. Pomożesz? Nie mamy gdzie się podziać.
Czasem członkowie zarabiają na łowach. Assis powinien był wziąć to zlecenie, ale odmówił. Cena była za niska.
Zbytek łaski.
Kiedyś ruszylibyśmy tam z Tarkasem. A może razem pójdziemy? Szukaj mnie w samotnym.
Co z Czarnogonem?
Wchodzisz w to, czy nie?
Dobrze. Niedługo się tam spotkamy.
I w odwecie.
Przybywasz w porę!
Dla jednego z nas to się źle skończy.
Więcej jastrząbłysków!
Do szeregu i broń!
Wciąż nadlatują!
Wykurzyć ich! Niech słońce oświetli ich zmierzch.
No i po jastrząbłyskach.
Ale wciąż nadlatują nowe. Wojsko w strażnicy poranka już z nimi nawet nie walczy.
Musi wabić je ta padlina w górze rzeki. Powinnam wracać, ale jeśli będzie więcej.
Ja popilnuję wsi, a ty idź.
Podobno chciałaś działać razem.
Nie muszę cię trzymać za rękę.
Trafiłam go! Więcej jastrzębłysków. To się przyda. Więcej martwych kłapaków. Nic dziwnego, że zwabiło to jastrząbłyski.
Ktokolwiek to zrobił, musiał zostawić ślady od osłon. Amatorów tropi się bardzo łatwo. Te osłony pozwalają skoncentrować ogień na celu i uniemożliwiają trafienie. To oszustwo i marnotrawstwo. To muszą być polujący na kłapaki. Reprezentuję sąsiednią wioskę. Wasze polowania są przyczyną kłopotów z jastrząbłyskami.
Owszem, nie tylko oni mają jakieś problemy. Jak nie zbierzemy serc kłapaków, by spłacić dług, stracimy wszystko.
Nie rozumiem.
Pożyczyłem trochę okruchów na ziarno. Zbiory się nie udały, a teraz przyszli odebrać dług. Stracimy farmę, nasz dom.
Bardzo mi przykro, ale z powodu waszej działalności jastrząbłyski atakują ludzi.
Nie mój problem. Nikt nie ma prawa się ruszyć, póki nie skończę.
Jak to nikt?
Myślałaś, że jest nas tylko dwóch, co nie?
Nikt nie zyska na walce. Na pewno możemy znaleźć kompromis inny niż śmierć.
Przez wiele dni zbieraliśmy serca kłapaków. Brakuje tylko jednego, żebym spłacił dług i ocalił dom.
Jeśli zdobędę to serce, obiecujesz, że odejdziesz?
To dobry interes. I Basza mocno oberwał ostatnim razem.
Dobra, dobra. Potrzebujemy kasy.
Zrobię to raz i tylko raz. Zostańcie tu i czekajcie. Teraz one polują na mnie. Udało się!
Dobra, teraz zanieść to tym łowcom. Proszę, przyniosłam serce. Teraz wasza kolej.
Dałem słowo. Teraz mogę spłacić dług. Nie wrócimy.
Dobrze. Trzymam za słowo.
Aloy! Gratulacje się należą. Chciałam się upewnić, że sobie poradzisz.
Patrzyłaś cały ten czas?
Jasne. Tarkas, niech słońce mu świeci, wiele mnie nauczył. Przede wszystkim, że sokół nie opuszcza swego drozda.
Zaraz. Mówisz, że...
Chcę cię zaprosić do loży. Chciałabyś polować na maszyny, zbierać trofea i pozbyć się Asisa?
<laughs> Jasne. Dołączę do ciebie w loży, jak tylko zdołam.
Źle spałem w nocy. Książę Pitamen powrócił do południa. Boję się, co zmierzch zrobi w odwecie. Seram, który próbował zabić naszego króla? Całej plemię to zdradził.
Talana, miło cię widzieć. Czyżbyś przyprowadziła zwierzątko?
Witaj, Rarogu. Niniejszym przyjmuję Aloy z Nora do terminu w Loży Łowców.
Nie. Spójrz na nią. To prostaczka, dzikuska. Nawet tobie to nie przystoi, Talana.
Nora spełniła wymagania, a król Słońce orzekł, że loża ma być otwarta dla wszystkich. Ocaliła mu życie, ale pewnie posłucha twych uprzedzeń zamiast zdrowego rozsądku. Chcesz to z nim przedyskutować?
Słowo Króla Słońca jest prawem. Choćby nawet miało zniszczyć loże, niech będzie. Czy ty, Aloy z Nora, przysięgasz postępować sprawiedliwie w służbie Loży Łowców po kres swych dni?
Tak.
Członkowie Loży, choć Tarkas jeszcze nie ostygł, przedstawiam wam Aloy ze szczepu Nora. Członkinię i Drozda. Co wy na to?
Na łów!
Patronowanie obcej. Pff. Kiedy wy będziecie debatować, ja poszukam Czarnogona.
Myślałem, że król słońca Avad siedzi z założonymi rękami, a on wydostał księcia z pomocą swoich szpiegów.